8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, szukam! To gdzie oni są? Może tam poszli chyba. Jest za jasno, przepraszam, ale tam się nie patrzeć, bo jest za jasno, tu się... Mam was! A co wam? Czemu wybiegliście?
A, bo my się chcieliśmy. My schowaliśmy. O, pieprzona.
To schowaliście? Te autka.
No.
A to chodzi, żebyś wy się schowaliście i żebym ja was szukał. Nie! To jest teraz telefon, szukaj autka. Gdzieś tutaj. Nie bierzcie tego. O kurwa. Gdzie?
Jaskę znalazłam.
Co? Chodźcie.
O, idzie na jaska.
Mały, pamiętasz?
O, skąd na jaska?
To my robiliśmy. Jest dużo glizdy. O wy kurwa.
Jaska! O Jezu, mnie woda.
Gdzie oni to kurwa schowali?
Dwa.